Słuchajcie, długo mnie nie było, bo gram codziennie spektakle, ale to muszę wam opowiedzieć. Story time o tym, jak zostałam zaatakowana w trakcie spektaklu. Jak wiecie lub nie, gram sobie w musicalu i mam taką scenę, w której śpiewam piosenkę. To znaczy śpiewam, rapuję. No i wiecie, jest publiczność, światła na mnie, ja tam nawijam. I nagle widzę, że coś ze strony publiczności leci prosto na mnie. No ale dobra, zrobiłam unik i gram dalej, bo mówię, no nie ma czasu dalej się zastanawiać, co to było. No i chwilę później miałam kolejną scenę. Stoję za kulisą i czekam na znak koleżanki, która, wiecie, jest na scenie, żebym mogła wejść na moją kwestię. I ta koleżanka ze sceny rzuciła mi za kulisę do mnie stanik. Ja mówię, o chuj chodzi, no ale dobra, łapię ten stanik. Ale słuchajcie, ja już muszę wychodzić na scenę, więc próbuję ten stanik odrzucić dalej za kulisę, a on mi się kurwa zaplątał w rękę. I miałam takie, ja pierdolę, co ja mam zrobić, muszę już wyjść na scenę. Więc co zrobiła Oliwia? Oliwia wyszła ze stanikiem na scenę. I wiecie, ja tam próbuję poważnie grać, tu mi wisi ten stanik, widownia się śmieje, mówię, ja pierdolę. No stanik zagrał główną rolę w spektaklu. Ale to nie koniec, moi drodzy. Skończyliśmy spektakl i ja sobie tak myślę, kurwa, co się odjebało, nie? Skąd ten stanik się w ogóle tam wziął? Kto ma mi coś za złe, nie? I nagle dostaję wiadomość od mojej koleżanki. Mówiłam ci, że to zrobię. I słuchajcie, mi się przypomniało, że rzeczywiście kiedyś rozmawiałyśmy o tym, że jak ja będę na scenie, to ona rzuci we mnie stanikiem. Ale ja kurwa nie sądziłam, że ona serio to zrobi. Z dwojga złego lepiej stanik niż pomidor. W ogóle teraz maluję się na spektakl, więc jak chcecie zobaczyć mnie w całej charakteryzacji, włącznie ze strojem, to zapraszam tutaj.